Zarówno w NCBC, jak i w Wojskach Obrony Cyberprzestrzeni w sposób ciągły monitorujemy sytuację, zarówno z grupami hakerskimi, grupami APT, które operują w sieciach informatycznych, ale również ukierunkowani jesteśmy na rozpoznawanie sytuacji, która ma miejsce za naszą wschodnią granicą. Oczywistym jest fakt, że te grupy, które oddziałują w chwili obecnej, prowadzą operacje w cyberprzestrzeni Ukrainy, no mogą próbować prowadzić też operacje i oddziaływać na nasze systemy. Stąd musimy mieć pełną wiedzę na temat taktyk, technik i procedur, które są wykorzystywane przez te grupy operujące na wschodzie naszej granicy, tak by się przygotować z wyprzedzeniem do ewentualnego oddziaływania na nasze systemy. Więc mogę powiedzieć tylko tyle, że tak, monitorujemy tą sytuację, rozpoznajemy aktorów, którzy operują w cyberprzestrzeni, tak by przygotować nasz kraj na ewentualne próby oddziaływania z ich strony.